Hejka, na tym koncie będziemy nagrywać Toca Boca. Tu jest tata Maciek, mama Ola i córka Hania? Hania będzie. <coughs> Przepraszam, ale jestem trochę też chora, więc no. Jeszcze u góry jest remont, jak będą trochę wiercić, to będzie może to słychać, oby nie. Ale no. To jest nasz domek piękny. Wszystko jest zrobione, góra też i wszystko. I co? Nie przedłużam. Zaczynamy pierwszą historyjkę na tym kanale. Okej, trzeba się rozpakować. No racja, bo sporo tego jest. No co, mamo? No co, mamo, trzeba trochę mieć tych ubrań, nie? O Boże, Boże. I też idziesz do szkoły niedługo. No, jest sierpień. No wiem. Ale piękny jest ten dom. Tak specjalnie zrobiony dla nas i na wymiarę wszystko. Wow. No, wow. Dobra, ja bym chciała zobaczyć mój pokój. Twój pokój jest na samej górze. Tutaj jest taki przycisk. Co? Co? Naprawdę? Tak, i zdejmij te drugie okulary z okularów. O Boże. Może być. Tak, i się nie denerwuj. Okej, dobra. Bierzemy wszystkie rzeczy, idziemy do góry, ale fajnie mam windę. Ile tego jest? What? No ile? Jest twój plecak nawet. Ale tam... Dobra. Wszystkich wkładam tam. What? Ile tego jest? Dobra, teraz chyba trzeba podzielić ubrania, no. Okej, chodźmy do tego pokoju. Boże, a co tu będzie? A jeszcze się dowiesz. Ile tego, Boże. Co matka się nie... Dobra. No i to tak. Tu będą na przykład twoje rzeczy. Dobra. To jest mamy telefon. No. To jest twoje. To jest twoje. To. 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 To już nie. A to są też twoje. Już też nie. Oj, co telefon? No taty. No i tego jest sporo tutaj. <clears throat> To miało być mamy.
Okej, ja nie przedłużam, ja to zrobię poza kamerą, żeby nie było nudno. Okej, ubrania są wszystkie już podzielone. U mamy i taty na drugim piętrze, u niej też to wszędzie są ubranka. I teraz, no, nie przedłużam. Trzeba iść teraz na dół. O, co wy tu robicie? Nie przyszliśmy ci powiedzieć. Jedziemy po kota i po psa, ale ja chciałam iść do was, powiedzieć, że chcę iść po kota i po psa. A no to widzisz, to idziesz z nami? Tak, idę. To chodź na dół. Ej. Okej, chodźmy. Weźmiemy tylko klucze. Dobra. Tylko zamknę. Dobra. Możemy sobie iść. W zoologicznym. Okej, chodź. Bierzesz sobie kota, a my sobie weźmiemy psa. Super. Jakiegoś takiego malutkiego. O, zobacz, ten jest piękny. <gasps> Jaki piękny, ja chcę go. Weź sobie go. Teraz my sobie poszukamy jakiegoś pieska. Mhm. Rybek nie chcesz? Nie, rybek nie. Są tu dwa zoologiczne i będziemy mogli iść do drugiego. Okej, to możemy iść. Dzień dobry, my tego kota. Jeszcze zobaczę tylko. To tam do drugiej kasy. Okej. Dobra, chodź. Oj, przepraszam. Nic nie stało. My chcemy zaadoptować takiego kota. Mhm. Dobra. Zapomnieliśmy portfel. Można jutro przynieść. To zoologiczne jest zwierzęta za darmo. Jakieś rzeczy można kupić. My mamy wszystko już dokupione. Karma specjalna jakaś jest? Nie, nie. To jest taki kotek, co nie potrzebuje specjalnej. Mhm. Mamy trzy rodzaje karmy, więc no. No to dobrze. Do widzenia. <clears throat> Do widzenia.
W drugim zoologicznym bardziej na dworze. O, widzisz, patrz, ten jest piesek fajny. No bardzo jest fajny. Ja bym chciała mieć takiego pieska, ja mam takiego pięknego kotka, który będzie syf w pokoju. Jezu, będziesz miała taki syf. Mamo, przestań. No co, będziesz miała na pewno syf, jakby to jest gwarantowane. No i co? No dobra, idziemy. Tak. Dobra, zbieramy się teraz do domu. W domu. Okej, otwieram. Boże, o 20 wracać do domu. No trudno jeszcze dać moje jedzenie zwierzętom. O czemu ona się pali? O, dobra, trochę tu ciemno. Teraz trzeba zjeść kolację. A ja sobie pogram, pooglądam telewizję. Boże. Dobra. O, chyba już czekałem, dobra. To dzisiaj im damy taką. Dobra. Ale niech się jeszcze tylko napiją wody. Okej, chodź kotek. <clears throat> Zaniesiesz jeszcze tego psa? No dobra, zaniosę. Albo nie, poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Niech tutaj siedzi jeszcze. No matko, dobra. Zaraz przyjdź na kolację. Dobra, już idę. Dobra, chodź, już jesteśmy, kotek. Ale tu ciemno, trzeba trochę zapalić. Okej, tutaj będzie twoje posłanie. Jest mój telefon tutaj. <clears throat> Napiszę. Hania! Na śniadanie, na kolację chodź! Boże, mamo, już idę. No, chodź. No idę przecież. Już jestem. Tato, co jest na tego, na kolację? Nie wiem, gdzie mam. Co jest na kolację? Tost. O, ładne. No. Proszę odłożyć ten tam, Boże. Uuu. Wyłącz ten telewizor. Dobra, to się da.
Co jest?
Już ich nie ma.
Smacznego, smacznego. Teraz idziesz się kąpać i do spania. O Boże. Jak mi się nie chce. No, mnie to nie interesuje. Ja sobie jeszcze pooglądam telewizję. Boże, co z tym telewizorem. Dobra. Dobra. Marsz do tego. Ja sobie poglądam. Dobra, Boże, ty tylko z tym telewizorem. Marsz. Boże, mamo, nie drzyj się. Ja sobie tu pooglądam z taką telewizję. Boże. Tak, idź się umyj. Tu, tamto. Dobra, muszę się iść. Zapomniałam telefonu. O nie, jeszcze tu nie ma lampek. Nie no, po prostu świetnie. Muszę iść do mamy. Mam dosyć. Mamo, ty jeszcze się nie umyłaś? No bo, no nie. Czemu do mycia? Słyszę, jak mama mówi do mycia. No ale tam nie ma świateł. O matko, zapomnieliśmy tam dać świateł. No faktycznie, dobra, no to jutro się wykąpiesz rano. No, no. Dobra, idę. No, idź. A po co ty tu przyszłaś do spania? Przyszłam tylko po telefon. Jezu, ty z tym telefonem nie możesz wytrzymać. No, idę. No, idź. My też idziemy już, no. <clears throat> Dobra. Trzeba jakoś ten telewizor wyłączyć, no nie mogę. Chyba to się tak? Nie. Nie napisania. Dobra. Idziemy. Chodź, zobaczymy, czy nie ma tych lampek. O, no nie ma, dobra, chodź. No idę, idę. Co jutro porobisz? Nie wiem. Aha, a ty? Nie wiem, może coś tam poogarniam, czy coś. No w sumie racja. Dobra, coś... Trzeba się przebrać, coś. Jakąś piżamę. Tylko gdzie jest moja piżama? Nie wiem. Może gdzieś... O, jest tutaj. Schowała się. Dobra.
To idzie już do prania, do kosza na pranie. <clears throat> Teraz ja. Tu jest moja piżama. Kurde. Dobra. Ale fajnie, nie muszę się kąpać. Dobra, trzeba się teraz przebrać w piżamę. Masakra, dużo tu ubrań tutaj. Okej. Okay. A, już rano. Matko. Co tu się ubrać? O, idealnie, bo dzisiaj jest strasznie gorąco. <coughs> Przepraszam, jak coś. Co, trzeba iść ubrać, obudzić rodziców, bo pewnie nie śpią, ale dobra. Dobra, idę na dół. Oni sami wstaną. Co to były za dźwięki w nocy? Matko, co tam się działo? Boję się trochę, ale dobra. Dobra. Co to? O, nie ma ich. O, pies jest tylko. Okej. Dobra, dam psu i kotu jedzenie, zaraz pójdę po kota. O Jezus, odwrotnie. Dobra. Idę chyba ich obudzić, bo nie wiem. Okej, idę. Mamo, tato, wstawajcie. Która godzina? No 8. Co? Wstawaj szybko. Która godzina? No 8. Boże kochany. Trzeba szybko się ogarnąć. Dobra, ja idę. <clears throat> Idę do toalety. Okej, szybko. A mnie strasznie dziś brzuch boli. Co ci się dzieje? Nie wiem. Może to... No przestań. Nie. Może to być po wczoraj. Przestań. Później to zobaczę. No dobra. Co ja muszę dzisiaj ubrać? To. Dobra, jest git.
O. To mi to tak. To jest za dziwne. To jakoś normalnie. Nie wiem. Bugowało się coś? Może. Dobra. Chodź, no. Nie zjechała na dół. Już idę, jestem w toalecie. Oj. Dobra, chodź. Okej, chodź. Co będzie na śniadanie? Nie wiem, ja mam ochotę na ogórka z czekoladą. Mamo, przestań, no taką mam ochotę. Mamo, ty w ciąży jesteś? Nie, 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 absolutnie. No to dziwnie się jakoś zachowujesz. Później zobaczę, później pójdę do lekarza. Mhm. Albo tutaj zrobię test. Mhm. Okej, co ja mogę zjeść na śniadanie? Ja idę zrobić coś sobie na śniadanie. Kurczaka sobie upiekę. Matko, jak fajnie. I go pokroję. Pięknie. Do piekarnika. O, chyba już gotowe. Tak o sobie zjem. Dobre było. Bardzo. Dobra. Teraz trzeba może gdzieś pójść. Matko, co mojej mamie się stało? Nie wiem, dobra. Idę po mojego kota. I no. Dobra, idę po tego kota. Chodź, kotełku. No chodź, idziemy zjeść śniadanko. Dobra, kot już wypił, pies też poszli sobie <coughs> na dwór. Haniu, muszę coś powiedzieć. Co takiego? Będziesz miała siostrę brata. Co? Tak. Oby to nie była siostra. A to czemu? Bo pewnie będzie mi dogryzała i wszystko. Dobra, idź, leć. Lecę.
Muszę napisać przecież do mojej koleżanki, matko jedyna. Albo zadzwonić. Hej, Ala. Hej, co tam u ciebie? Będę miała siostrę brata, serio? No to fajnie. No tak, a ja będę siostrę miała, to przecież będzie mi dogryzała. No tak, ale wiesz, fajnie będzie. Aha. Zobaczymy później. Teraz będzie miała... No. No. Dobra, ja muszę kończyć, wiesz co, bo mnie rodzice wołają. Dobra, to pa. Matko jedyna. Dobra, uspokój się. <coughs> Syf trochę jest, ale to trudno. Pół godziny później. Muszę się trochę uspokoić. Trochę się pomaluję. Trochę błyszczyku dam takiego pięknego różowego. Dobra, chyba git, makijaż skończony, dobra. Coś sobie porobię. Mogę na tu usiąść, fajne. Hania, co to jest za burdel? No Boże, żaden burdel. Uspokój mi się tu, bo ja nie mam nerwów. No to... Boże, to jest mój pokój. Wiesz co? Masz tu posprzątać natychmiast chociaż te książki. O Boże, głupie książki. Nie lubię chodzić do szkoły. A mnie to nie interesuje i tak musisz. Nienawidzę tego. Sprzątaj te książki. Boże, już sprzątam. Pasuje, nigdzie nie ma. A jeszcze tu. Może być jeszcze tylko zwierzę. No, zabawki dla kota. Mam tu zaraz parować tata. Nie, to jest mój pokój. Uspokój się. Ubrania to posprzątaj. Bo ja nie mam cierpliwości. O Boże. I te kartki. Matko. Dobra, już. Tu kot się mój bawi. Jak twój kot jest na dworze. No dobra, ale wcześniej się bawił. Dobra, idę już, naprawdę. Nie mam cierpliwości do ciebie. Ble, ble, ble. Słyszałam. Boże. Okej, jak się wam historyjka podoba, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję. Powiedzcie filmiku, postaram się, żeby były filmiki codziennie, ale nie wiem, jak będzie z nauką i wszystko, więc no, popatki.